Siemandero na kanale CZIILL, siema. My sobie kontynuujemy dalej granie w Alien Shooter dwa. Lecimy kolejną misję. Tutaj przed chwilą kupiłem fajną broń. Taki, taki ten minigun plazmowy się to nazywa. Genau, tak jest, minigun plazmowy, takie coś. Fajna broń. No. Okej.
We have one more thing to do here. Before the facility is totally overrun, Magma is asking that we destroy their five experiment capsules.
Znowu jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy.
Magma's promised to pay a hefty
No i co ja tu mogę ulepszyć? Nic. Dobra, ja już kupiłem broń, nie będę nic teraz zmieniał. Lecimy, bo i tak nie mam kasy. To mi się ta amunicja skończy szybko. Najwyżej będę powtarzał jak coś misję. To już trudno się mówi. Tu mam jakiś komputer, musimy do niego dojść. Aha, teraz będziemy takim robocikiem chodzić, tak? Chyba tak. Ciekawe. A mogę to tam podnieść, to co strzeliłem w to? Pewno nie. Mogę to zabrać? Nie. Fajne to, podoba mi się ten robocik. Hmm, fajne. Podoba mi się to. Dawaj go. Dawaj wszystkich. Mogę wybrać może ten jednak większy poziom od początku w życiu, bo wybrałem poziom normalny. Bo teraz ani razu nie zginąłem, może na wyższym poziomie byłoby trochę trudniej. Bo teraz z taką potężną bronią, co mamy w łapach, ta gra staje się bardzo łatwa. Tak więc gdybym może od początku większy poziom wybrał, to byłoby trochę ciekawiej. Może bym zginął po drodze parę razy. Kurde, muszę ściszyć. To napierdala w słuchawkach.
Szkoda, bo tego nie możemy wtedy zabrać, tych wszystkich rzeczy. Wyłącz zasilanie. A mamy zasilanie wyłączyć. To może muszę rozpierdolić coś. O, coś już wybuchło. Coś wysadziłem. Coś tu rozjebałem, ale co? Polecimy dalej. Tam gdzie można, to idę. Patrz, jaka wielka plama. Ja pierdzielę tego. Bo fajnie to wygląda. A tam coś muszę rozwalić, pokazuję. Tutaj widzicie? Pokazane jest. Okej, zasilanie wyłączone. Teraz zostało... Jazda, jazda. Nie idę najpierw tu. Czy da się te rzeczy pozbierać, które tam za robotem ten. Tak jest. Tu coś jest na prawo. Za chwilę tam pójdziemy. Pójdę najpierw na lewo, na dół. Zobaczyć. Tutaj za robocikiem, czy te rzeczy zostały, czy te rzeczy zniknęły wszystkie. I tutaj co ten... Pewnie zniknęły, ale da się może coś pozbierać. Tu na lewo coś, tu coś jest, o. Jakaś broń. C. Karabin jonowy. Dobrze.
Tutaj, na prawo, co jest? Czekajcie chwilę, najpierw pójdę do góry prosto. Bo nie jestem pewny, gdzie mam iść teraz. Bo już się potraciłem. Dobra, tam pójdę za chwilę. Gdzie ja tym robotem doleciałem? Aha, tu chyba gdzieś. Ale zajebiście, wow. Ha! To mi się podoba. Takie akcje lubię. Dawaj wszystko. Co ja tu mam wsadzić? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Dobra, lecimy dalej. Dawaj wszystkich.
Tu mam gdzieś iść. Ja tu przed chwilą byłem. Co ta strzałka? Tak, tu załatwiłem przecież wszystkich. Rozpatruj wszystkie kapsuły. Tu na pewno nie na prawo. Tu na dole coś jest. Tak, jeszcze są jakieś kapsuły. Tu jest początek gry. Tu na lewo. O, tu jest początek. Ej, niedobrze, amunicja się kończy. tysiąc sześćset strzałów jeszcze. Tu coś jest. Sekrecik. Bazuczka. Coś tu jeszcze leży. Pancerz. No i elegancko mamy pancerzyk.
I knew we hired you for a reason.
Jest, zrobiliśmy.
This base...
Co wsadzamy dalej? Wampirka. A ma inteligencję. Wstrzymam się na razie z tymi punktami. Ukończono, zniszcz pięć kapsuł.
We found that Kate and whatever's leading these bugs are deep within the mine facility nearby. Magma built an obviously not very secure high-grade weapon facility inside an old but extensive mine nearby.
Do jakiejś kopalni musimy iść.
They've given us the codes necessary to get in. Rescue Kate is a personal favor to me.
Dobra, okej.
If I have to, I'll play the you owe me card for having saved your ass during the Guatemalan siege. Remember that? We'll follow up with an assault force, but time is of the essence. I'm counting on you.
Dobra, kończymy to. Jedno miejsce nie znalazłem, no obojętne. O, potwory zabiłem wszystkie. Niszczyciel, grabieżca. Dobra, ja sobie tu zakończę. Jeśli wam się podobało, postawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś ciekawy komentarz. Tymczasem ja, ja was żegnam. Trzymajcie się, na razie, hej.